Ja jestem mlecznym człowiekiem. Mleko lubię, mleko lubię, lubię mleko. Słucham?
Kiedy w Elblągu będziesz? Bo miałeś przyjechać.
Gdzie będę?
W Elblągu no miałeś przyjechać.
Do Elblągu?
No?
A czego do Elbląga?
Aha, no dobra.
A co? Chcesz do Elbląga jechać?
Już się rozłączył. Krzyśku, pozwolisz, że napiję się łyka. Bo picie, bo o, o, polecam.
Bierz. A co?
Dobre ten taki tymbarczek zimny. A ty tu masz o. Nie, trzymaj.
A to o masz od razu.
Ko kola?
Kola.
Proszę. Nie, a ze mną króciuteńko.
Ale ja ci powiem tak, kola, Coca-Cola to jest ruska nazwa.
Czemu?
Od jakiegoś coli. Miał na, nazwisko,
Kola, ko, kola to takie imię chyba było, albo nazwisko. Ale chyba imię.
no, Kola. A nie, Coca e, to było na imię, a e, Kola to było nazwisko.
Krzysiek, to wisiało na bramce. To ci od razu idąc przyniosłem. Proszę, zerknij, zobacz, co to tam jest. Popij najpierw tableteczki.
Daj mi zapić.
O, to wisiało na bramce. Jakieś zakupy, nie wiem, tu kartki nie widać żadnej, a może jest w środku. To jak wyciągniesz, to... O, to może coś będzie. Jaki plan dzisiaj, Krzysiek?
Mleczko.
No mleczko dostałeś, o.
Otwieraj.
Otworzysz sobie sam se. A nie otwieraj. Jaki dzisiaj plan, powiedz? Kto cię, kto cię męczy?
A ten bez przerwy.
Że co? Opowiedz, o co chodzi.
Chodzi o to, że ty masz pójść na górę, na strych i ma zobaczyć, czy Wojtek jest.
No. Na strych.
I mama.
W kufrze, tak?
W kufrze, w kufrach, bo tam nie jeden kufr, trzy chyba, cztery.
Mhm.
I zobaczyć, czy jest moja mama i czy jest Wojtek. I na strychu.
Przejście, tak?
Od okna do okna z kamerą.
A nie, za, nie, zapadnie, nie zapadnie się to ten?
Zapadnie się.
No ja tam pytam się, ja wiem. To taki delikatny ten sufit.
Co? Bo takim ciężarem to się zapadnie.
Delikatny taki. I to mam pójść i zobaczyć, tak?
Tak.
Bo nie da ci żyć.
Co?
Mam to nagrać, bo nie da ci żyć, tak?
Tak.
No dobrze, to ja pójdę i nagram.
O. I co poza tym u ciebie?
Tam chyba trzy kufry stoją, czy cztery, nie wiem. Ale chyba trzy. Jeden tu, drugi tu, a trzeci tu. I każdy kufer otworzysz i nagrasz. Tam bielizna jest, od razu ci mówię.
Bielizna, tak?
Bielizna. Mamy moje, e, brata. E,
To dawaj klucze, ja pójdę. Teraz.
a ty otworzysz?
A co, tu nie otworzy drzwi tych?
To weź. Ja ci pokażę, który.
A który tu? A, to tu z tych kluczy, tak?
To trzeba umieć otwierać.
No to kurna, to, to otwórz mi, no. A co takiego trudnego w tym?
Tym kluczem.
No i co?
Tak wsadzasz. Nie tak, ale tak.
Odwrotnie, tak?
Tak.
No.
I łapiesz.
Daj, spróbuję. Jak nie, to zaraz przyjdziesz, otworzysz. Panie Boże, strzeż mnie.
No.
No a jak tam ktoś jest, to kurwa ja nie wiem.
A jak Jarek?
Co?
A jak nie, to ci powiem co.
No.
Wsadzisz rękę przez tą dziurkę, tam jest taki drucik, pociągniesz i otworzysz.
No. A joprz jego mać. Kurwa. Ja pierdolę. Oho. Dobra, otworzyłem drucikiem.
Otworzyłeś?
Drucikiem. Drucikiem.
A rękę wsadziłeś i...
Tak.
No.
Panie, pobłogosław mnie, żebym wrócił stamtąd. Imię Ojca i Syna i Ducha. Niech, niech się dzieje wola nieba.
<laughs> Weź połóż.
No, ale tak przyjdę. Albo i nie przyjdę. A tu światło gdzie jest? Z boku? Ja pierdolę. Oho. Oho. No kurwa, szczury. Dobra, światło jest. O tak zrobię. Ja pierdolę. Ze sto stopni tu jest, kurwa, pajęczyny. Jest tu kto? Tu nie ma Leonardy. Ani Wojtka. Gdzie ten drugi kufer, kurwa? Oho.
Tu nie ma. W walizce nie ma. Tam nie ma. Kurwa. To chyba nie kufer. To biurko jakieś. Jakie trzy kufry? Same ubrania. Tu nie ma. Nic tu nie ma. Nie ma Leonardy, nie ma Wojtka. O. Jeszcze tak pokażę na szybkiego. A może to kufer, kurwa. Ubrania. Nie ma. Dobra, dwa kufry, a tam trzeci kufer. Tu widać, że ubrania, bo... Oj, nie otworzę tego, tu za ciężko. Nie chcę się pobrudzić. Dobra, nie ma tu nic, kurwa. Kupa ubrań. No i teraz sztuka zejść stąd. Pyk. Się nie spierdolić. Kurwa, ile pajęczyn. O. Jakie poświęcenie. Drogi widzu. Jeśli ktoś tu jest, to niech da znak. Nie ma nikogo. A jak jesteście, to spoczywajcie. Tam. Ale ja nie widziałem. O kur... Teraz zamknąć to jakoś. No, dobra, udało się.
Nie jest szczur?
Nie zjadł szczur, nie zjadła Leonarda, nie zjadł Wojtek, nikogo tam nie ma. Odkręć sobie.
A ja nie mogę.
A ja nie mogę, kurwa, cały się trzęsę ze strachu.
Weź.
No co weź, co, bo śliskie?
No.
No bo śliskie to. Już.
I jeszcze jedno.
No dobra, mogę zdać relację, Krzysztof.
Dawaj. Od
Nie ma tam żywej duszy. I martwej tu również nie ma.
niedzieli.
Nie zjedli.
A trząsłeś się?
Nie, żartuję, nie trząsłem się. Jakieś tam byłem, Krzysiek. Nie ma nikogo, no.
A kufry patrzałeś? W kufrach?
Nie ma w kufrach nikogo. Jeden kufer to tak nakładzione na nim, ale zajrzałem, że same ubrania są.
A drugi?
Ubrania i w trzecim też ubrania.
A tak też ubrania.
Tak.
We wszystkich u...
Ubrania są.
No.
Tam ze sto stopni.
Co?
sto stopni temperatury gorąco.
Tak?
Tak.
Od dachu się grzeje. No to teraz proszę, powiedz widzowi temu.
Blacha. Ty powiedz, bo, bo on żądał, daj mi powiedzieć, bo on żądał, żeby jak Jarek przyjedzie, to żeby poszedł na strych i nagrał film, a ty masz się wypowiedzieć.
No to ja byłem... No to proszę.
Proszę bardzo.
Ja już na górze się wypowiadałem. Zaglądałem i tłumaczyłem. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. Więc ja powiem tak. Niczego, nikogo tam nie ma. A teraz ty proszę odnieś się do tego.
Widzisz, panie pojebańcu, chciałeś, masz. Jarek przyjechał, jest u mnie, od razu zapanuję jego na strych. Ja nie chodziłem, sam Jarek chodził.
Byłem.
I tam żadnej duszy martwej nie ma, tylko jest ubranie.
Kupa ubrań, nic więcej.
No. I po prawej stronie dużo ubrań. Jak, nie, po lewej, przepraszam.
Wszędzie jest dużo ubrań i chodziłem aż tam do końca.
No. No. I powiem, że mi szczeka jak e, zwierz jakiś, że tam jest Wojtek i jest mama moja. Dziękuję.
Dziękuję, Krzyśku. Misja wykonana. Co, Krzyśku, znowu się stało?
No dzwoni, że ty, Jarek, jak ja byłem w szpitalu, w szpitalach, to że ty e, nagrałeś, że ja kradłem papier toaletowy.
A ja nie byłem, no co ty?
On tak mówi.
No to zadzwoń, zapytaj się jego.
Już dzwonię.
Na głośnik go zrób, żeby słychać było.
To weź.
O, jest.
Później z pralki pójdziesz ubranie dostać. A tam leżą brudne, to do, ułożysz wszystko.
No to se włożysz.
Ale dostaniesz i powiesisz.
Cicho, słuchaj.
Użytkownik, do którego dzwonisz, niestety nie odpowiada.
Nie odpowiada.
Nagraj wiadomość.
Dziękuję.
Że ty papier kradł?
No. A jak byłem w szpitalu, to toalety szedłem, to dupę podcierałem.
No.
Bo co, będę palcem podcierać?
Albo o ścianę. O, widzisz, nie odbiera. W szkole pewnie.
Co i nic.
Jeszcze raz.
Nękaj go. Nękaj go tak jak on ciebie nęka. No. W nocy do niego dzwoń.
Co?
W nocy do niego dzwoń. Będziesz?
Ja do jednego tak robiłem, to kurwa cię wkurzył, przestał dzwonić.
A no to to widzisz.
Też coś pierdolił. Nie? Ja. Telefon za telefonem. On wyłączy. Ja znowu. I to samo, co on mówił, to ja powtarzałem. Ja na policję zadzwonię. A dzwoń! Ja znowu telefon. To wyłączył telefon. Znowu do niego telefon. Ja spać się.
Użytkownik, do którego dzwonisz, niestety nie odpowiada. Po sygnale nagraj wiadomość.
To już nie dzwoń, nie wydzwaniaj.
Nie!
Nie wydzwaniaj, nie nękaj.
To postaw niech stoi. O, jest o co oprzeć. Co to jest postulat? Postulat to jest puste ławki w Sejmie.
Kto tak? Kto tak?
My, my raz robili tak. Wiesz, przyszliśmy.
Użytkownik, do którego dzwonisz,
Jak Solidarność była. Przyszliśmy. Przysz, przyszedł marszałek. My stali wszyscy. Czy to P O, czy nie P O, wszyscy. Dogadali się. Tylko za to marszałek. <laughs> I tablica dla niego. Jest.
Tak zrobiliście?
No. Na korytarzu stoimy, a marszałek wyszedł.
A po co tak?
Zapraszam na Sejm. Na posiedzenie Sejmu. A my sobie oranżadę pijemy. Każdy sobie kupił oranżadę w sklepie tam. Ja też. Zapraszam. A my udajemy głuchych, że on do nas mówi, zapraszamy sobie, gadamy sobie, rozmawiamy. Panowie posłowie, proszę na salę. My, a pan nas, pan marszałek jeden powiedział, wygania z Sejmu. To idziemy do szatni, wiesz, numerki każdy dawał, dla jaj. Wiesz, ona wiedziała, że my nie będziemy brać, ale dla jaj. Kolejka już było jak nie wiem. To co pan nas wyganiasz, panie marszałku? Ja byłem na salę, a na podłóż iść, to idziemy.
Później znowu przyszliśmy.
I takie, takie wagary, tak?
Co?
Takie wagary.
Nie takie wiesz, e, ci powiem, e, bo on jednego posła obraził Solidarności, to wszyscy się dogadali się, że nie wyjdziemy. Aż przeprosi jego.
Aha.
Oficjalnie na, na, na mikrofon, na sali.
Przeprosił?
Przeprosił.
A jak powiedział?
No nie będę wymieniać imienia, ale przepraszam, panie pośle, wyskoczyło u mnie i tak dalej, i tak dalej.
Aha.
Podał rękę, ten przyjął przeprosiny i dalej był Sejm.
Oj, Krzysiek, że chce ci się wymyślać.
A my wszyscy. Hurra, dziem. Tylko marszałek został. Jeden marszałek. I mówię tak.
Jak noc, jak noc minęła? Spokojnie?
Muchy gryzły.
Kurna, mam te.
To idź.
A nie chce mi się, nie dam rady dzisiaj. Za gorąco. Jutro ci to przykleję. Powieszę.
Mówię dzisiaj.
Nie mam siły na tym strychu, energia ze mnie zeszła.
A co na, na strychu oni?
Jak wszedłem na strych, to energia ze mnie, ze mnie energia zleciała. Nie mam siły dzisiaj wieszać.
To ja podłączę pod prąd.
No, podłącz pod prąd. A jak noc spokojna?
Muchy mówię.
A poza tym?
Podjeżdżali, ale wiesz. Nawet nie później zasnąłem.
A, a drzwi jak?
Co?
A drzwi?
Zamknięte były.
A do bokówki?
A, czy otwierali się? Nie.
Nie? A. To chociaż jedno dobre.
Ale ja tak przyszłem, że Wojtek żyje.
Nie, Krzysiek, daj spokój. No coś ty. Coś ty, Krzysiek. Byś chciał, ja wiem, żebyś chciał.
Co?
Ty byś chciał, ale to wiesz, no.
To dlaczego ten chuj napisał taki?
A dlaczego takie rzeczy piszą różne, no?
No właśnie, ja pytam.
No to, to ich pytaj. Brak słów.
Dziś wtorek. Jutro środa. Śmieci musisz wyciągnąć.
Dzień loda.
To nie dla mnie loda.
Ale do jedzenia?
O, kup loda!
No to jutro dzień loda to kupię. Jak będę jechał.
Nieduży kubełeczek.
Wiadro, kurwa, od razu może. Kubełeczek. Małelutkiego takiego, wodnego.
Ale to ja jestem w kubełku, nie e, wiesz, e, na patyku czy coś, bo to poleci. A jak będę miał w kubełku, to sobie będę jadł i koniec.
A to trzeba od razu zjeść, bo to i się rozpuści.
To ja po mlotku będę jeść.
To nie pomalutku, tylko od razu się je.
No.
Połyka się loda.
No.
Liże się, a później się połyka.
Jak jechałem z Rafałem, to ja do i z tym z Adamem i tak. A policjant mówi, co pan robisz? Ja mówię, liżę loda.
Uśmiechnął się?
Nie.
Nie, poważny był?
Poważny. I jeszcze zadał pytanie, a jakiego loda? Ja mówię, sklepowego. A jakiego? W Mońkach Adam kupił dla mnie i, i Rafał i liżę. I tak wyszedłem. M, M, M. Przestań pan robić tak M, M. A mówię, bardzo smaczny lód. To aż nie mogę ścierpieć. I to tak robię. M. Ale Rafała sprawdzał kurwa na alkomat, czy trzeźwy.
Ach. A to każda teraz, wiesz, kontrol. Jak policja zatrzyma, to przeważnie tak robią, że sprawdzają yy, na trzeźwość.
Kurwa cicha mać. Że my trzeźwy i wiesz, i okno było uchylone, to my gadamy głośno troszeczkę. Adam do mnie, nie? I kto zadzwonił? Chuj. A, to może młodzież zadzwoniła dla jaj. Bo my zajechali po te lody, Adam mówił. I tam młodzież, ja mówię, a, e, ten Rafał i Adam przy, i Adam przy stoliku siedli sobie. A my dawaj, jedziemy dalej. Mroz będzie, zaraz też będzie padać i tak dalej. Daj zjeść. To one zjedli prędko, a ja pomalutku w samochodzie lizałem ten lód. Wiesz.
No i dobrze, loda zjadłeś i starczy. Raz w roku można zjeść.
Truskawkowy, nie, malinowy był, kwaśny taki, ale fajny. Kwaśny taki, wiesz. Nie taki, taki średni kwasota. A, żeby jeszcze jeden lód był.
No i dobrze. Dobra, Krzyśku, dziękuję za nagranie.
Dziękuję.